Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w takim dość e, materiale, powiedziałbym, e, informacyjnym, również takim nieco update'cie e, sierpniowym. Moi drodzy, jest dzisiaj w momencie, kiedy to nagrywam, czwartego sierpnia, godzina dwunasta dwadzieścia trzy. I moi drodzy, e, sprawa jest taka, że w, jak tylko uda mi się dość szybko ukończyć ten e, sezon, czyli wbić karnet i tak dalej, no to najprawdopodobniej też wrócą e, po prostu podręczniki broni. Ostatni podręcznik broni, taki pełnoprawny podręcznik broni, gdzie opowiadałem o broni, był cztery miesiące temu, czyli to był maj, kwiecień, albo to był kwiecień albo maj, e, coś koło tego. I no, powiem szczerze, cztery miesiące od ostatniego podręcznika broni to jest mimo wszystko dość sporo, dość długo wręcz, dawno. I teraz, moi drodzy, pewna uwaga, dlaczego do tego, e, o dlaczego o tym mówię. Otóż, prawdopodobnie tutaj, gdzie teraz pokazuję palcem, jest moja półeczka, gdzie znajdują się wsz-, e, wszelkiej maści, e, tytuły. Dokładnie tutaj, jak, jak się przyjrzycie, znajduje się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Tu z kolei jest, e, tam jest co? Aha, e, tutaj e, za Cyberpunkiem znajduje się Tomb Raider Definitive Edition, a tutaj w oddali taki fragment żółty, gdzie teraz jeżdżę z, e, palcem, dokładnie tu w tym miejscu <laughs> znajduje się Assassin's Creed Origins. I moi drodzy, jest też to. <laughs> Czyli gry, które właściwie pude-, e, no tak, gry, które po prostu już się, e, tam na ową półeczkę nie zmieściły. One, że tak powiem, czekają na, e, wejście, na, na to, aż znajdę czas, żeby w końcu nagrać, ponagrywać dla was, e, materiały z tamtych gier. No i też jednocześnie przy okazji część z nich po prostu pochować.
Jeśli nie wszystkie, ale no, no a wraz z upływem czasu, e, no to one po prostu będą chowane. I teraz, moi drodzy, tak, pierwsze najbliższe materiały, czy też w ogóle serie, które zamierzam robić, no to e, chociażby jest właśnie, są podręczniki broni z Call of Duty Classic. Call of Duty Classic, ostatni materiał właśnie był te cztery miesiące temu, czyli to był jakoś kwiecień, maj mniej więcej. Hmm, czy też, nie wiem, albo jeszcze wcześniej może, jakoś tak, może nawet końcówka marca, początek kwietnia, coś koło tego chyba. Ale mogę się mylić. I od tamtego czasu przez te cztery miesiące taki pełnoprawny podręcznik broni się na kanale nie pojawił. E, co prawda przewijały się chociażby tam przegląd uzbrojenia i tak dalej, ale to mimo wszystko nadal nie jest, nie są te pełnoprawne podręczniki broni. To też, moi drodzy, w najbliższym czasie, jak mówię, uda mi się uporać jak najszybciej z sezonem piątym, czyli wbić tam maksymalny poziom, a jednocześnie no i też ten cały zakończyć sezon. Właściwie, tfu, nie sezon, tylko karnet bojowy, którym, no, powiem szczerze, mam prawie połowę tego karnetu nabitą, więc jest całkiem nieźle. Jest cał, całkiem nieźle, idzie do przodu, więc tak trzymać. No do, ale oprócz tego, co e, jeszcze? No przede wszystkim to, że jak nagram te podręczniki broni, to tam e, tak naprawdę nie będę miał co więcej wam do zaprezentowania. Znaczy, może inaczej, będę miał coś do, do zaprezentowania, bo jak tylko skończę podręczniki broni, to planuję też zacząć taką se-, serię, w której tylko będzie tylko i wyłącznie Call of Duty, ale będzie znajdowała się tylko i wyłącznie Call of Duty i tylko sama kampania. Co to znaczy? To znaczy, że nie pojawi się w tej, w tej playliście, nie pojawi się ani e, multik, ani nie pojawią się podręczniki broni, ani nic się innego nie po-, znaczy się, może coś innego się pokaże, ale e, przede wszystkim chodzi tutaj o kampanię i te wszystkie, e, nazwijmy to, te drugie, trzecie tryby. E, czyli związ-, tak naprawdę można po-, po-, powiedzieć po prostu fabuła, czyli chociażby podseria Modern Warfare, no to tutaj e, operacje specjalne, czy nie, no podseria Black Ops, no to no dobra, podseria Black Ops nie ma jakoś tako, e, tego mm, pod fabułę, A szkoda. Tylko no, Modern Warfare w sumie gry e, od Sledgehammer Games też za bardzo nie mają. Tak więc ciężko będzie. Może być z tym ciężko. I to tak mega ciężko. Ale z- zobaczymy. Więc e, no będzie różnie, będzie srogo. Zobaczymy, jak szybko uda mi się z, z tym wszystkim e, z tym wszystkim uporać. Jak długo, jak wiele czasu mi to też zajmie. Tak, no więc tyle. Taka informacja. A może jeszcze nie. Te, tutaj, tutaj, moi drodzy, będzie cięcie. Moi drodzy, tutaj jak widzicie znajduje się pewne pudło. Pewne, pewne pudło, w którym mam, e, jak widzicie tutaj, e, książki z, z serii Assassin's Creed. Natomiast dokładnie tu, tam na dole, tam daleko, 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 e, są wszelkiej maści e, inne książki, chociażby właśnie e, Wojciecha Cejrowskiego. Dalej bodajże jest Uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. I brrr, książki chyba tak. I książki e, Wiedźmin. Nie wiem, czy w ogóle będzie. A, zobaczę. Nie wiem, czy w ogóle to widać. Tam chyba. Nie wiem, czy złapała ostrość. No. Więc tak się to mniej więcej y, prezentuje. A w tutaj w tych oto wspaniałych rzeczach, moi drodzy, najpierw to wam zabiorę. I damy tutaj. Tu, moi drodzy, znajduje się pudło pełne barachła. Pudło pełne barachła, w którym jest ba-ba-ba. To wszystko, co, co widzicie, to jest pudło pełne gier wideo. Właściwie gier tylko i wyłącznie na peceta. Jak pewnie pamiętacie, kiedyś peceta miałem, ale już nie mam. <laughs> Gram na, gram na konsoli, właściwie na konsolach, czyli Xbox trzysta sześćdziesiąt i Xbox One S, obie w wersji S. A tu pa, pa, ba, ba, pudło wielkie barachła, gdzie również znajduje się e, dość sporo gier. E, tak, chociażby Assassin's Creed Anthology. Natomiast, moi drodzy, tu w tym miejscu, a, proszę bardzo, Call of Duty Finest Hour. Ktoś w ogóle z was kiedyś, kiedykolwiek widział, jak wygląda Call of Duty Finest Hour? W formie pudełkowej? Nie? No to już wiecie. Wygląda tak. <laughs> No.
A, ale przy, o przygodach z Call of Duty Finest Hour to już w swoim czasie mówiłem. Dobra, to by było na tyle. Tak więc taki film informacyjny. A w tym pudle, moi drodzy, już wam pokazuję, co jest w tym pudle. Moi drodzy, w tym pudle, ba, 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 nie ma nic. Rozczarowani? No, tak myślałem. Znaczy się tam powędrują, znaczy się najpierw do tego pudła, a następnie do tego powędrują e, gry, które mm, jakby to powiedzieć, nie będę już ogrywał, nie będę grał, czyli Call of Duty Classic, który mam w wersji cyfrowej, tak więc powędruję, nie, nie, nie powędruję do żadnego pudła, no bo to wersja cyfrowa, ale moi drodzy, a w sumie pokażę wam przy okazji. Tam, jak widzicie, raz są. Proszę bardzo. Ba, ba, ba. Książki. Ech. Nie, mam nadzieję, że załapię. O, proszę bardzo. Żeby nie było, że tak z tych tutaj, jak przygotowuję się do materiałów, to żeby, żeby ktoś mi czasem nie mówił, że ej, źle, opo- źle mówisz czy coś, nie przygotowujesz się, moi drodzy. Jak kurwa mogę się nie przygotować? Co prawda, może jeszcze akurat nie wszystkie książki jeszcze udało mi się przeczytać, chociażby e, tutaj walczyliśmy w piekle, jeszcze nie, e, nie zostało przeczytane. Tutaj ta e, podseria, właśnie tu seria e, Biblioteka drugiej Wojny Światowej. Aktualnie zatrzymałem się tu, na książce numer pięć, no i tam też, gdzie pokazywałem są. Ale to jest brudno, muszę to posprzątać w końcu. <laughs> Tak. Proszę bardzo. Tutaj też w sumie tutaj jeszcze tych e, do dotąd. Chociaż nie, te przeczytałem tu, do do tych konkretnie, o, do tych dwóch e, nie przeczytałem, tak więc też jeszcze trochę mam. No i ba, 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 mo, kolekcja książek, książek i tutaj kole, kolekcja gier. No, sporo tego jest. Swoją drogą gdzieś tam zamieszczę wam jakieś w poście, żebyście zobaczyli, ile dokładnie tego wszystkiego mam. To tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hej!